Cześć, tu Majoza, a w dzisiejszym filmiku będziemy robić lodziarnię w tym oto pokoju. Tutaj, jak widzicie, mamy pomalowane ściany i podłogi, bo już wcześniej to zrobiłam. Ogólnie nie mam żadnego planu na tą lodziarnię, więc będziemy sobie wymyślać. Tutaj jest taka ładna ta... taka lada z Hello Kitty and Friends. To niech będzie. Um, tej to tak nie wiem, czy by tu dawać. Może coś innego? O, tą. Ta jest dużo lepsza. Dajmy ją tutaj. I tu też damy ladę. Albo tylko jedną? Tak trochę pusto wygląda. Ale okej, niech tak będzie. Muszę wyrzucić tutaj te rzeczy, bo chcę zrobić tu wejście. Ach. Może ja zatrzymam i zobaczymy się, jak to wyrzucę. Już wróciłam i już jest wszystko gotowe. Dobrze, więc otwórzmy sobie te drzwi, to będzie tak nam łatwiej, dokąd one się otwierają. Dajmy tu może jakiś dywanik na wejście. Nie wiem, to za bardzo nic takiego z lodami związanego. Więc co ja mam dać? Ten kwiatek? Nie. Ta błyskawica? No nie. A to? Nie, to nie pasuje. To by pasowało. Albo to. Myślę, że to moglibyśmy dać, bo to tak pasuje do naszych ścian i podłóg. Teraz tutaj jakąś roślinę, to w sumie tak jakąkolwiek. To w sumie nie. Albo ten dywan źle wygląda. Tutaj będzie takie drzewko. I nie wiem, co jeszcze będzie. Takie coś to nie pasuje tu. Jest coś w czarnej doniczce. Halo, halo. Nie widzę. A gdybyśmy zrobił tak i tak, to by już było lepsze. To tak zróbmy.
Um, tutaj mamy tylko jakieś takie rzeczy. Dobrze, no to tego nie trzeba dawać. Um, coś jeszcze tu dać? Myślę, że na tym wejściu to będzie już koniec. Ogólnie na dworze nic nie robimy, tylko chciałam tu wejście ozdobić. Dobrze, dajmy kasę. Ten taki czytnik. Zegar możemy dać. O, okej. Dajmy półeczki jeszcze. O, takie. Albo nie, ja wiem, co my tu damy. Tu damy logo, bo ja też przygotowałam <laughs> teraz logo. Jak pamiętacie w poprzednim filmie z Biedronki, którego bardzo polecam i zapraszam na niego, to ym, robiliśmy takie loga Biedronki i tutaj też takie przygotowałam. Ale tylko dwa, bo za bardzo te loga Biedronki też wszystkich nie zużyliśmy. Więc pomyślałam, że, że takie dwa będą git. Tu menu musimy powiesić jeszcze. Dobrze, gdzie są nasze... O. Tutaj jest napis ice cream. Chyba tam jednej literki zabrakło, ale to nic. Dobra. Dajmy to. No, tak chyba będzie git. Dodamy może półkę. Ja wiem, którą półkę. Bo to ice cream, to. O. Dobrze, tak jest git. Czy jakieś zasłony tu dawać? Myślę, że niekoniecznie. Trzeba tu jakieś dawać. A to nie te były. Przepraszam, to ja chciałam inne. To by można było dać. Jako takie do ozdoby. Ale tak nie. Nie za bardzo. Musimy dać tu w ogóle jakieś lampy. Na razie to wygląda tak średnio. <gasps> Wyrzuciłam moje logo. Będę musiała iść po nie jeszcze raz. O nie.
I chciałam je odłożyć, a jej wyrzuciłam przypadkiem. Co ja zrobiłam? Te tapety nam nie pasują. Czekajcie, zmienię coś tutaj. Myślę, że te są lepsze. Więc zróbmy tu jakieś kanapy. Takie o. Zróbmy tu stolik i krzesełka. O te. I właśnie my nie mamy za dużo lodu, więc damy tu też takie inne rzeczy. Jak właśnie taki shake, którego wyciągnęłam. Lub kawka, lub coś takiego. Gdzie są te lody? A tu, no. I ja mam tylko te rodzaje. Wiem, że istnieje taki jeszcze jeden z tego tęczowego domku, czy już nie wiem, jak on się tam nazywał. Ale ja mam tylko te, niestety. No to otwieram ich tyle, żeby zapełnić tutaj całe. Już gotowe. To trochę długo trwało, dlatego chciałam to uciąć. Tutaj tacka, shake. I co tu może być? Ciastko? No Hello Kitty to za bardzo na mnie pasuje. Mm, mam ciastko może. Skończone. O, nie ruszam tu stół. Teraz dajmy te zwykłe stoły, bo na razie dałam tylko ten taki z kanapą. Tutaj będzie jeszcze zwykły stół i tutaj będzie jeszcze zwykły stół. Albo tutaj. O, tutaj, no. Będzie dla dwóch osób, a tu dla czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Dalej coś mi się te podłogi i tapety nie podobają. Coś tu jest nie tak. Ja nie wiem, na co to zmienić. To tak średnio, ale już lepiej. A może na to? I tu też, a nie, tu się nie da tego. U, ale tu się da tak. No to zmieńmy może na razie na to.
Um, co by tu jeszcze zrobić? Roślinki. Tak, na pewno. Tutaj roślinki. To menu coś mi nie pasuje. Chyba muszę je odłożyć na razie. Mm, dobra. To samo menu tu damy. I teraz damy tu tą szafkę. Tego też nie dajemy, bo to nam psuje. No i teraz od razu jest lepiej w tej kawiarni. Znaczy lodziarni, przepraszam. Bo my przecież lodziarnię robimy. Dobrze, dajmy tu jeszcze ten dywanik. O, i pod stołu dajmy jeszcze coś. To myślę. A zabierzemy sobie stąd ten właśnie głośnik. Zobaczę, co tu jeszcze jest. Co możemy dać. Te zasłony moglibyśmy dać tu i tu. No fajnie. A gdybyśmy dali tu te wiszące lampeczki. Nie te, ale może te też. Nie. Te nie. Ten człowiek też tu psuje. <laughs> Więc go wyrzucę, niestety. Ale chodziło mi na przykład o te, jak są te zwierzaczki. Albo o te. To jest taki trik. Tylko że on będzie nam tu nie pasował, więc może by te dać? Dodajmy je. Tutaj tak będzie. Wow, pięknie. Tutaj coś takiego mamy. Mm-hmm. Akurat nie, chyba że taką podusię by tu dać. O, do siedzenia podusie. Tutaj można sobie usiąść na podusiach. Tutaj może będzie jakaś książka. Książka kucharska. Dobrze.
Nie mam tu żadnego loga lodziarni. Nie wiem, czym to zastąpić. <laughs> O, tu są lody. Ale nie, one nam nie pasują. Huśtawkę. A może by na huśtawce można by było usiąść? O. Dobra, to będzie można na huśtawce usiąść. To jest mega fajne. Bo kiedyś siedziałam na huśtawce, tak. W tym, w kawiarni. To jest bardzo fajne. Tylko żeby to mniejsze jakoś dać. Albo nie. Dobra. Już w sumie wszystko gotowe. Ale może jeszcze jakieś tacki by dać na stoły. Dobrze, no to jest nasza ta kawiarnia. W sensie lodziarnia, ciągle mi się myli. Ja cię. Kogo by tu ten zatrudnić? Ją może. Ogólnie nie nazywam swoich <laughs> ludzików. Ej, nie daliśmy nic o tych, no tych, tych ciasteczek. O, to ta pani, nazwijmy ją Kam- Kamilia? Nie wiem. To ona tu będzie pracowała. No więc tak wygląda nasza cała lodziarnia. Napiszcie w komentarzach, jak wam się wygl- jak wam się podoba. Tutaj można sobie zjeść lody, usiąść na poduszeczkach. Tutaj jest wejście. Tutaj są jeszcze lampeczki, menu. Gra muzyczka, można na kanapie i na huśtawce usiąść. To jest kasa i pani pracuje. Więc to jest nasza cała lodziarnia. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Pa, pa!